Kuchenna szuflada wstydu? Czas ją uporządkować. Hej, jestem Lu i pracuję w IKEA. A dzisiaj razem z Kasią porozmawiamy o najlepszych organizerach do kuchennych szuflad. I chyba nie tylko.
Tak jest.
Kasiu, od czego zacząć, jeśli chcemy lepiej zorganizować nasze szuflady?
Najlepiej od podziału. Jedna szuflada, jedna funkcja. W jednej będziemy mieć garnki, w innej możemy mieć talerze, w jeszcze innej miski, w jeszcze innej przyprawy i tak dalej, i tak dalej. Więc każda funkcja, jedna szuflada. To jest najprościej.
To wydaje się bardzo dużo. Nie zawsze chyba mamy tyle szuflad
No, na pierwszy rzut oka nie zawsze tyle szuflad widać, ale jak sobie tutaj otworzysz, to zwróć uwagę, że mamy szufladę w szufladzie, więc można wykorzystać to, że jest przestrzeń pomiędzy jedną a drugą szufladą i schować taką dodatkową ukrytą szufladę. Tutaj mamy niską, a tutaj mamy głębszą, gdzie różne rzeczy są po prostu pochowane. I wtedy tych szuflad naprawdę można mieć zdecydowanie więcej, co pozwala nam lepiej zorganizować sobie całą przestrzeń w kuchni.
w trakcie gotowania.
Tak, a poza tym mamy też doskonałe wkłady, które jeszcze lepiej pozwalają nam to, co jest wewnątrz szuflady, wykorzystać, tą przestrzeń. Bo idealne są takie podziały, które wkładamy do szuflady i wykorzystujemy całą maksymalną powierzchnię szuflady.
No właśnie. No więc opowiedz nam trochę o tych pięknych bambusowych wkładach. Czy musimy kupować taki w całości?
Tak. No właśnie nie musimy w całości tego kupić wkładu. Jak widzisz, tutaj akurat mamy taki jeden idealnie dopasowany do tej konkretnej szuflady, ale tutaj obok mamy zdecydowanie mniejsze elementy. Tutaj mamy wyższe, co pozwala jeszcze lepiej wykorzystać przestrzeń dostępną w szufladach. To jest bardzo wygodne, bo możesz sobie od razu położyć na blacie. Jak potrzebujesz, nie wiem, przyprawy albo mąkę, albo cokolwiek, to sobie możesz wyciągnąć i schować później do szuflady. Mamy też takie przegrody, które za pomocą właśnie dostawianych elementów pozwolą nam wykorzystać jeszcze lepiej wnętrze tej szuflady. I tak jak mówię, wysokie rzeczy, niskie rzeczy, to od nas tylko zależy, jak sobie to uporządkujemy. Czy mogę prosić o pomoc? Dziękuję ślicznie. I tutaj widać dokładnie, jak to wygląda. Ta bambusowa taca idealnie wpasowuje nam się w całą długość szuflady. Dzięki temu możemy po prostu maksymalnie ją wykorzystać. Czy położymy ją wzdłuż, czy w poprzek, to od nas tylko zależy, jakie mamy preferencje. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to właśnie są te pojemniki, które naprawdę na wiele rzeczy mogą nam się przydać, bo to są nie tylko przyprawy, ale drobne akcesoria. A wyobraź sobie na przykład, gdybyś dużo gotowała, jak ładnie byłyby tutaj jeśli nie chcesz przesypywać przyprawy, tak, poukładane i wtedy sobie wyciągamy i możemy sobie stosować coś takiego.
O tak. Uwielbiam.
Ale też przygotowałam tutaj taki drobny stojaczek na bardzo małe elementy, sól, pieprz, takie no najczęściej stosowane do wyjęcia od razu, do postawienia też na stole.
Do wyjęcia na stół, kiedy potrzebujemy i kiedy chcemy schować.
Tak jest. No i zobaczmy sobie, co jest jeszcze możliwe. Mamy także samą przegrodę, którą możemy zastosować w szufladzie. I tutaj widać, jak idealnie ona pozwoliła nam wykorzystać przestrzeń dostępną dla nas na najpotrzebniejsze rzeczy. Tutaj za pomocą tej przegrody wygrodziliśmy sobie miejsce na deski do krojenia, na jakieś pojemniki, które mamy właśnie na suche produkty, ale też bardzo fajnym pomysłem jest wykorzystywanie takich pojemników, które mają przeźroczystą górę, dlatego że nie musimy sobie wtedy wyciągać tego pojemnika, tylko po prostu zerkamy, aha, kończy mi się na przykład ryż, więc mogę sobie w ten sposób łatwiej też zarządzać tymi.
Suche. Prawda. To, co jeszcze ja w nich lubię, to to, że są też takie małe połóweczki.
Tak, dzięki temu jeszcze lepiej wykorzystujemy sobie każdą dostępną tutaj przestrzeń, bo jedną na drugą możemy stawiać dokładnie.
Więc tak. Możemy stawiać jeden na drugim, no bo nie zawsze mamy w sumie aż tyle, nie wiem, ryżu czy czegoś, jakieś mamy mniejsze ilości różnych dodatków, które potrzebują dużo mniejszych pojemników i wtedy możemy jeden na drugim sobie postawić, a tym samym jeszcze lepiej wypełnić szuflady.
Tak, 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 tak. I zobacz jeszcze tutaj mamy kolejny przykład, że ten sam stojak, który mieliśmy tutaj w szafce, tak, na miski, na inne elementy, tutaj pojawił się i wykorzystany jako po prostu taki organizer do patelni.
Na miski, garnki.
To się składa.
Tak.
Więc jeśli mamy płytszą, mniejszą, węższą szufladę, to po prostu wykorzystujemy elementy, które nie są w całości, bo tutaj sobie można do 40-centymetrowej szafki spokojnie zamontować taki element.
Bardzo sprytna rzecz. To jeszcze jedną sprytną i fajną rzecz tutaj widziałam.
I bardzo dobrze, że o to pytasz, ponieważ to jest taki uchwyt na talerze, który dopasowujemy do wielkości talerza, czyli mamy swoje talerze, dopasowujemy, tak? A dzięki temu, że ułożymy sobie wszystkie talerze w szufladzie, możemy je łatwo wyciągnąć. Na przykład nasze dzieci też mogą dzięki temu pomagać nam w podawaniu do stołu, więc to jest bardzo fajny gadżet, tak, i sprawdzony, który też polecam.
Sprawdzony patent. Jest dużo bezpieczniejszy po prostu dla nich, jeśli złapią talerze za te uchwyty i je przeniosą, niż będą niosły same talerze.
Tak, dokładnie tak.
I tak jak powiedziałaś, możemy to rozsuwać dowolnie i dopasowywać do różnych rozmiarów naszych talerzy.
Tak jest.
Kasiu, to w takim razie jeszcze powiedz, jak to rozplanować w kuchni te szuflady? Czy tu te sztućce, czy tam te sztućce, czy bliżej zmywarki, czy bliżej kuchenki?
No istnieje parę takich podpowiedzi, które zdecydowanie nam pomogą, bo tak, jeśli mamy zmywarkę, To dobrze jest to, co wyciągam ze zmywarki, od razu sobie móc chować do szafki wyżej lub niżej. To zależy od nas oczywiście. Jeśli mamy szuflady, no to wyciągamy sobie ze zmywarki i wkładamy takie talerze do szuflady poniżej. Jeżeli mamy szafkę wiszącą, bo nie mieliśmy na tyle miejsca, to wtedy możemy po prostu sobie schować wyżej.
To
Sztućce powinny być pomiędzy zmywarką, a tak naprawdę miejscem do gotowania. No bo bardzo często jest tak, że coś tam sobie gotujemy, gotujemy i chcemy spróbować, więc dobrze sobie tak.
chcemy sobie coś właśnie wyciągnąć, tak?
Dobrze sobie wtedy móc wyciągać te rzeczy dokładnie, bezpośrednio w okolicy. Tak samo przyprawy. Przyprawy, czyli te rzeczy, które szybko potrzebujemy mieć pod ręką, no bo tutaj już gotowa potrawa, już wrze, <laughs> więc należy te rzeczy mieć bardzo blisko samej płyty.
Już wrze.
Natomiast rzeczy typu, nie wiem, miski, których rzadziej używamy, mogą być spokojnie schowane gdzieś dalej i też niżej, bo jeżeli są cięższe, to lepiej mieć je niżej niż wysoko. Na pewno nie polecam takiego rozwiązania, gdzie z samej góry będziemy ściągać wielkie, ciężkie misy, dlatego że jest po prostu niewygodnie, musimy się wspinać, więc to nie jest przeze mnie polecane, a dzięki takim organizerom, które idealnie wypełnią szufladę, możemy mieć nisko i jeszcze wykorzystać tą przestrzeń szuflady na pozostałe rzeczy.
Jak tutaj?
Kolejna rzecz, czyli garnki. Też lepiej mieć te najczęściej używane w pobliżu miejsca do gotowania, tak jak tutaj mieliśmy patelnię na przykład, prawda?
Tu. Ach, tak, tak.
A te, które są wielkie, ciężkie, tak jak tutaj, gdzie, nie wiem, bigos gotujemy raz na święta, to dobrze jest schować w zupełnie innym miejscu, na przykład, tak?
Gdzieś na rożnej szafce, głębiej. Mhm.
Więc takie są moje dla Ciebie podpowiedzi.
Mogę Wam zresztą polecić, abyście zajrzeli do naszego odcinka poświęconego w pełni ergonomii, czyli takim płynnym poruszaniu się po naszej kuchni, jak sprawić, żeby była dobrze rozplanowana, gdzie co powinniśmy trzymać. Koniecznie zajrzyjcie, bo jest bardzo ciekawy. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Tymczasem, Kasiu, chyba podsumujemy to, co powiedziałyśmy w tym odcinku i mamy dla Was jeszcze kilka tipów.
Nie musisz kupować całych zestawów. Mieszaj i dopasuj tylko te elementy, które są Ci potrzebne. Warto zostawić sobie trochę luźnej przestrzeni, bo kuchnia to nie jest gra w Tetris. W szufladzie na przyprawy ustawiać słoiczki etykietą do góry, a najlepiej użyj takich słoików, które mają przeźroczyste wieczko. Używaj także przegród do szuflad. Na noże możesz użyć specjalnej przegrody z miejscem na ostrza, co jest bardzo bezpieczne i higieniczne. Możesz przygotować sobie także papierowy wykrój szuflady.
I z nim wybrać się do sklepu, żeby sobie skompletować idealny zestaw pojemników, który ustawisz sobie na papierze, dzięki czemu będziesz mieć idealnie dopasowane wnętrze Twojej szuflady.
Zorganizowana kuchnia to zatem oszczędność czasu, nerwów i zbędnych kroków, a uporządkowanie szuflad nie jest tak trudne, jak się wydaje. Dzięki organizerom z IKEA.
Wykorzystasz przestrzeń lepiej, szybciej przygotujesz swój posiłek, a kuchnia stanie się po prostu wygodniejsza.
A Wy co trzymacie w swojej najbardziej chaotycznej szufladzie? Dajcie znać w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film pomógł Wam przemyśleć organizację kuchni i subskrybujcie nasz kanał po więcej tipów kuchennych i nie tylko. Do zobaczenia!